Hej. Kiedyś obserwowałem pewną rodzinkę. Tam w tej rodzinie był ojczym. Nie było taty, tylko był ojczym. Ojczymem był pan, który można powiedzieć był pod, pod pantoflem, ale miał ładny budżet jak na starsze lata, więc yy, ta pani, która z nim była, biały, tandetny kozaczek i minióweczka w wieku sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat, to robiła z tym panem co chciała, jak chciała i gdzie chciała. Mówimy o tym ojczymie, co ta pani z nim robiła. Wiadomo, że głównym powodem ich związku było to, że on był budżetowy, jak na starsze lata, więc, yy, więc cała rodzina była sponsorowana przez niego w dużym stopniu, a matka wyciągała dużo, e, tyle co mogła wyciągnąć, to wyciągała. I jeszcze go do tego sponiewierała. A że tam alkohol się przelewał bardzo często, więc, więc różne sytuacje się działy. Ale do, do czego teraz zmierzam? I syn tej pani właśnie, jak myślicie, jaką mógł kobietę przyprowadzić do domu? I z jaką kobietą yy, doświadczył dramatu? Dramatu pokoleniowego, ponieważ skończyło się na lekach psychotropowych, yy, skończyło się na tragedii yy, pokoleniowej, ponieważ dzieci bardzo cierpią. I jaką kobietę mógł przyprowadzić ten facet? Ja widziałem tą kobietę, to tak jak mówiłem w poprzednim filmie, ja spojrzałem na nią, włosy dęba mi stanęły. Ona nadawała się ewentualnie do tego, żeby zebrać obcokrajowców jakiś i <laughs> zrobić z nią imprezę. Każdy mądry już wie jaką. Tylko do, do, nadawała się do jednego, do, <laughs> miała jeden napis na czole. Podaj dalej, ewentualnie jestem tylko na przejażdżkę. Nie, mia, nie miała innego napisu. Ja, ja tylko spojrzałem na nią, nawet nie rozmawiałem. Nawet, <laughs> nawet bałem się w tym momencie rozmawiać. Rozwalona mini, taka, że majtki było widać. <laughs> Nawet, że mia, <laughs> jeszcze miała ładne nogi, ale te nogi to miały dużo do życzenia. Oczywiście głównym, główną jej oznaką to była Logo podrobionej torby także zasłaniało jej wszystko. I wszystko, co było tylko związane, jej głównym motorem życia to było wszystko, co jest związane z podróbami i <laughs> z logotypami. <laughs> Im, im większe logo, tym lepiej i smaczniej spała. Tak bym ją tylko podsumował i miała napis podaj dalej, albo jestem tylko na przejażdżkę. No ale co zrobił młody, ambitny, mądry, bym powiedział, człowiek, bo to był mądry chłopak, wykształcony chłopak, muzycznie utalentowany chłopak, yy, przystojny chłopak. Nie był brzydki, nie, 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 nie. Bardzo przystojny, bardzo wykształcony, bardzo mądry i dający sobie radę w życiu. No co zrobił? No. Patrząc na mamę w kozaczku białym i w mini po, po samą szyję w wieku sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat, no zrobił to samo. Przyprowadził taką właśnie panią, co mama przyprowadziła do domu tego pana i go po prostu miażdżyła. I on tak samo był miażdżony przez tą panią. Tak samo. Tak samo jak ten konkubent matki był miażdżony przez matkę, to on był miażdżony przez tą kobietę. Ja wiedziałem to od początku, jaki będzie dramat, ale nie przepowiedziałem, że aż, <laughs> że będzie dramat nad dramatami. <laughs> Tego nie wiedziałem. Wiedziałem, że będzie wielki dramat, ale nie wiedziałem, że będzie dramat nad dramatami w tej rodzinie. To tylko taka moja skromna obserwacja i to obserwacja, którą zobaczyłem po pięciu minutach spojrzenia na tą kobietę. A jak jest u ciebie? Czy ty potrafisz rozpoznawać po krótkiej chwili, z kim mamy do czynienia? Czy potrafisz rozpoznać, czy ta kobieta jest na przejażdżkę, czy ta kobieta jest na podaj dalej, czy ta kobieta jest do związku? Zastanów się nad tym, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo ważny temat. Jeżeli nie potrafisz tego, nie widzisz, w ogóle nie wiesz, o czym ja teraz mówię, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina, życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że podstawą podstaw jest odczytywanie kobiet. Widzenie tego, czy ta kobieta jest na przejażdżkę, czy ta kobieta jest na podaj dalej, czy ta kobieta jest do dłuższego związku. Jeżeli będziesz to umiał odczytywać, jeżeli będziesz potrafił to robić, jeżeli będziesz miał podstawę podstaw, to dopiero później Możesz działać i wyprawiać cuda w swoim życiu. Do tego Cię serdecznie zachęcam, bo w innym przypadku te cuda, które stworzysz dookoła Ciebie, będziesz miał podzielone na pół i jeszcze z dozorem kuratora i z niewidzeniem własnych dzieci, bo bardzo często tak jest. Jak zawsze trzymaj się ciepło i życzę powodzenia. Hej!